Hej, cześć, siemanko, ja jestem Wojtek i chciałbym was powitać w kolejnym odcinku Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Redux. A w dzisiejszym odcinku, no, spróbujemy uciec z tej stacji, w której ostatnio tutaj stanęliśmy, paląc pajęczyny tutaj przy okazji i szukając notatki. Wyłączyliśmy generator i no, spowodowaliśmy, że ludzie teraz chodzą i panikują, że generator mógł się zjebać.
What was that?
O Jezu Maria, dobra, ja jestem spieprzem.
Damn rats.
Chcę stąd pić, to ci się nie będzie wydawało, dobra. Może tu coś będzie? Jakieś wejście, jakieś wyjście. Tu mamy wyjście na... No, o, mamy klucz od sejfu. Widzę. Mamy tutaj jakiegoś jeszcze? Ale nie mamy tutaj nikogo chyba. Co tu jest w ogóle? A, to jest po prostu takie coś. Aha. Tylko teraz poszukać sejfu trzeba. No bo nie wiem, nie wiem gdzie jest ten sejf, ale tutaj widzę, że też chyba coś będzie. A nie, tu po prostu chyba można wejść. To szukamy trochę tą stację. Może coś tu znajdziemy. Czekajcie, mamy się tędy kierować? Nie, nie, niestety nie. No to dobra. Ten, to sobie tędy pójdzie, pójdziemy. Pójdziemy sobie w ekspert. Co to było? Nie wiem, czy ja chcę tam iść, ale dobra, o, pójdę, pójdę zobaczyć, co to było. Mamy kolejny. Czekajcie, mamy maskę? Mamy maskę, dobra. Pójdziemy się przejść, zobaczyć, co to było. Że oczywiście nam nic, nic się tutaj nie stanie. No, nie, nic tu chyba nie mamy raczej. Ale, ale miejsce tutaj. Walka tu się toczyła niezła. Muszę to przyznać. Oczywiście ten item sobie pozbieramy. A tu chyba nic nie ma innego. Tutaj mamy wejście na tą górę. Dobra, tam. O, tylko so... mam, mam zapis jakiś. Dobra. Nie wiem, czy włączyć tą...
So I will come and, and say, straight I hear, and I, I get it, I...
Kto to jest? Nie, nie wiem, czy on mnie zaatakuje?
You ever hear the stories about Metro two and the invisible walkers?
Like that.
You've heard of Ragnarok, the last battle of the gods.
Chyba tędy musimy iść nawet.
It's just my imagination after all.
Tak, tędy musimy iść.
Two is the place where the gods of the Soviet pantheon will take shelter, if the forces of evil prevail. The legends say Metro two lies hidden beneath this Ours is the metro for the sheep, and the Metro two is for the shepherds and their dogs.
Dobra, ja się jeszcze cofnę, bo jestem ciekaw, czy znajdę... Znajdę coś, coś tutaj.
Once upon a time, the shepherds ruled the herd.
Jakąś notatkę w toalecie, jak to w grach y, takich bywa.
But later, their strength weakened, and their sheep were dispersed in many directions.
A możemy to zapalić.
A single gate joined these two worlds at a place which now streets the map with a red star. But something happened, and the gate to Metro two was shut down forever.
Dobra. Zgaszę latarkę, żeby nie było przypału.
Those living forgot about Metro two, and it became a thing of myth.
Przebiegnę się tam jeszcze.
But though we are no longer aware of Metro two, it does exist.
To nic nie ma. No teraz full, full explore, przynajmniej tak postaram się zeksplorować.
It is all around us, tunnels entwined with our own, and stations behind the walls of our stations.
O, to, to podejrzany pokój jest. Coś nie ufam takim pokojom.
The two metros are inseparable.
Tak, nic nie mogę z tego wziąć tu.
And those who believe that the shepherds could not abandon their herd say that they watch over us too, the making of our invisible
Dobra, tu żadnej pułapki nie ma. Tutaj też przejść nie możemy.
children.
Ale... A, bo tutaj był ten nasz kolega.
And that based on the invisible
A, czyli on tu u nich na stacji był. Dobra, to ja się wrócę. Jestem ciekaw, czy coś tam znajdę na tym. Na tym, tym. Tam, tam jeszcze wcześniej była ekipa. Także raczej się teraz przebiegniemy tak na szybko. Fajne, fajne efekty dźwiękowe są. E, tutaj nie zapalamy tego i idziemy tędyk. No i tutaj teraz sobie, tutaj o tędyk sobie przejdziemy. Jestem ciekaw, co tu będzie. Tu mamy wejście na tory jakieś. A tutaj mamy jakiegoś typa. Pal się, pal się. Dobra, nas nie widział. A tu chyba nic nie mamy nawet. Dobra, nic tu nie mamy, to idziemy tam. Na górę, może gdzieś tutaj not notatka będzie. No widzę, że ten to jest ten opancerzony przeciwnik. Nie wiem, czy tutaj na górę mamy iść w ogóle. Nie, nie wiem, gdzie mamy iść. A, tutaj możemy przejść.
Sheep are saved, for they turned down their shepherds in the time of weakness. And ever since Metro two was separated from our world, the shepherds have evolved in a different way. They are no longer human, but creatures of a higher order, whose logic is not understandable for us. They have the power to change everything, even to return the lost beautiful world to us. But because we rebelled against them, they do not take part in our destiny anymore. However, they exist everywhere and are all-knowing and all-seeing. Only after we repent our sins will they reveal themselves and offer their help. And salvation will come. That's what is said by the people who believe in the Invisible Watchers. Interesting legend.
Interesująca legenda. No patrzcie, no co to są panie, czy nam jest nie tak, dobra. Tutaj jeszcze możemy zeskoczyć. To widzę tylko itemy.
I can't take this shit much longer. Uh, come on, who's gonna fight for Russian purity in the whole metro?
Rats be damned.
I'm serious.
What? Some kind of noise.
O Jezu, było blisko, muszę wam powiedzieć.
Well, it's the damn rats. Just catching a cold definitely seems a possibility now.
Tutaj mamy karabin, ale nie chcę go brać.
So slack off a little. Kill and pillage only on the holidays. Oh, you're evil. Me? No. An evil guy would volunteer for an execution squad or be a commander or something. I'm a realist. Sure you are. Look, the rest of the metro is sinking in shit, but not us. Why? Because we have order. And if we don't force our will on every station down the line, it's fucking doomsday. Don't you feel pity for people? It's too late for pity. Get used to it.
No, trochę ma w tym rację, no ale no. Jednak szkoda tych ludzi.
What I hate about down here is the damn rats.
Dobrze, że latarka mu się włącza, a nie musimy sami włączać. Dobra, może załatwimy nawet ich wszystkich. Żeby się nie odwrócił. Tutaj mamy przejście. Ale my z niego nie skorzystamy. Dobra, załatwi załatwiliśmy wszystkich tutaj jak na razie. Bo tam, tam już byliśmy, to nie musimy tam iść. A teraz sobie pójdziemy tutaj, o. Szukamy ciągle tej jednej notatki. Tutaj mamy kolejnego.
Where the fuck is the next shift?
Ciekawe, czy ten nas zauważy.
Shit! What was that?
Nic, twój stary. Ale go po...
Something definitely seemed off here.
Ale go poskładał. O, tutaj mamy jeszcze kogoś. Próbował coś robić, ale... Nie wiem co. A, karabin tutaj miał.
Didn't seem quite like the rats.
Dobra, to jest jeszcze jeden typo. Jak tu podejdzie, dostanie na bombę. A ten jest tam dopiero. To nie wiem, ja go chyba...
The commies are coming!
No dobra.
Zamknij mordę. Wcale alarmu nie zdążyli wywołać. Dobra, jakoś... Chyba, chyba to już wszyscy, ale no nie, nie jestem pewien, także nie, nie pójdę środkiem, żeby nie wzbudzić podejrzeń. I temy tutaj z tego sobie wezmę. To jest jakieś przejście takie o. Ja ich jeszcze gdzieś słyszę, ale no nie wiem gdzie dokładnie. Chyba że po tamtej drugiej części są. Tu już niczego ja nie znajdę. Dobra, wstanę sobie, żebyśmy pobiegli szybciej. Może ta jedna notatka okaże się gdzieś tam po drugiej stronie. O Jezu, tylko nie spać, tylko nie spać, Artiom, nie rób tego, proszę, dobrze. Dobra, na telewizor sobie... O, tam mam, tam mam przejście. No nie, Jezu, mylą mi się przyciski, przepraszam. Bo chciałem tą zapala zapalarę do... do wzbudzenia ognia. Dobra, tutaj widzę, że mam przejście. Uważam oczywiście na pułapki. Widzę, że możemy przejść. Chyba ten jeden będzie tutaj nawet szedł. Dobra. Mamy zapis. Dobra. Jakoś to zrobić, zrobić tak taktycznie. Widzę, że tędy też możemy przejść. Dobra, ten jeden tak tam będzie stał. Kurde.
Who's there?
Kurde.
Either my ears are going bad.
Dobra, wstanę i pobiegnę szybciej. Może trochę.
The damn draft. Catching a cold definitely seems.
Tak, to tylko szczury, kolego. Wmawiaj tak sobie. A jeszcze dzisiaj może zdechniesz. No to chyba... Nie mogę znaleźć żadnego sejfu, kurde, od nich. To powinien być jakiś sejf, no ale... Nie widzę, nie widzę żadnego sejfu. No tutaj wejść nie mogę. Chyba że gdzieś na górze będzie. Dobra, pójdziemy jeszcze w tą stronę. Ale już to zrobiłem po cichu po prostu. Bo tam, w sumie tam na dół mogłem zejść. Ale dobra, już pójdziemy tą górą. Bo górą się fajnie tutaj idzie.
Where the hell is he?
Tak, tutaj mamy resztę. Oho. Znalazł nas. Jestem zdziwiony.
It's just my imagination after all. Lack of sleep.
Dobra, to był zapis. Dobra, my tam wiemy, także no, no my tam nie pójdziemy. Ale pójdziemy sobie, z-, natomiast... Czekajcie, my gdzie jesteśmy? A, jesteśmy tutaj, dobra. Czekajcie, a mogę to rozwalić? O, dobra, mogę to rozwalić. Dobra. Pójdę sobie. Co jest, nie mogę przejść? O.
A jakaś niewidzialna, a chyba, że to mnie blokowało. A no nie zdaje mi się, dobra. Pójdziemy sobie tędy. Się przestraszyłem. Ty, ja tu chyba nie byłem. A no to jest ta część mapy, ta druga. Gdzie właśnie my ich tutaj spotkaliśmy. Ja tego jednego grubasa powaliłem. Dobra, ale to chyba nic z tego nie znajdę. Co to było? Pajęczyny nie widać. Dobra, pójdziemy tędy może. To jest ten generator cały. O, idzie tutaj ktoś. Idziesz w tą stronę? Dobra, ja może podejdę, żeby go ogłuszyć.
One week later.
Mhm. On tak będzie siedział. Dobra, może jakoś z drugiej strony się da go obezwładnić.
God knows where.
Boże, jakieś malowidła, ja się przestraszyłem. No jest ich tu paru. Dobra, tutaj możemy wejść.
Damn, a whole hour more. Shit.
Co my tu mamy ciekawego? Mamy jakieś itemy. Dobra, to pójdziemy trochę szybciej. Ciągle stoimy w tym samym miejscu. Eee, da się tu wejść? Jakoś inaczej? A, dobra, to są schody. Ten jeden nie zauważył. Dobra, tutaj nikogo nie ma, także się nie martwimy. Aby mu głowy nie spaliło, bo będzie przypał. Dobra, tutaj chyba niczego nie ma. Szukamy tej jednej notatki, no kurde. Chcę, żebyście ją przeczytali, w sumie ja też, bo ja jej nie znalazłem. Jeszcze. Dobra, to chyba niczego nie ma, to pójdziemy w stronę generatora, ale teraz z drugiej strony. Jesteśmy.
Ugh, the boredom's killing me.
No, zabiję, zabiję. Nie martw się o to. Dobra, tutaj mamy, mamy takie rzeczy, mnóstwo przedmiotów mamy. Mamy dubeltówkę. Znaczy ten duplet cały. No ale no. Ja tego, ja mam no, lepszą strzelbę, mam jeszcze ten karabin, którego jeszcze nie używałem. Przeciwko ludziom. Dobra, to chyba to wszystko z tej strony. No tutaj ja nic nie mogę znaleźć. Żadnego sejfu, ani nic, naprawdę.
Tutaj się nie da dostać. Czy nie wiem po co to przejście. Nie wiem po co to przejście, skoro tu się nie da dostać. Chyba że to się da rozwalić. Nie, jednak się nie da, dobra. Trudno. Szukamy sejfu. Może tu gdzieś będzie. Kurde, co to jest? Co to ma być? A, bo to jest pajęczyna była. Huh. Czekajcie. Tam jakoś dało radę przejść? Ja ich dalej słyszę, gdzieś tutaj są na pewno. Dobra, wejdę tam może na górę. Może to jest jakieś przejście jeszcze tajne. Ale ja tu nic nie widzę. Tu nic nie widzę oprócz tego gościa. Dobra. To tą puszkę już można zahaczyć bezpiecznie. Tu raczej nic nie będzie. Może tutaj znajdziemy jeszcze safe. No ale no znalazłem dwa kluczyki do sejfu, a żadnego sejfu nie znalazłem. A tu jest, tu jest alarm, to go nie będziemy włączać raczej. Bo nie chcemy mieć przypału na głowie. Dobra, idziemy tędy. Dobra, to jest też kolejna puszka. A też kolejna. Słyszę ich pode mną. Bo jeszcze pode... Nie no, pode mną to raczej by nie pasowało. To idzie tutaj? Dobra, poszedł sobie. No nie wiem, oni raczej no problemu nie stwarzają, ale no.
Peace and quiet.
<sighs> No ale, no nie wiem, dobra, zostawię ich najwyżej, bo żałuję tego. Dobra, no i tu nie widzę żadnego sejfu, tak no to, to pójdę dalej tam, ale już zapomniałem drogę totalną. Chyba tędy się szło nawet. Dołem? Dołem to się szło? No w sumie nawet nie pamiętam. A tam nie, czekajcie, bo to jakieś kanały przecież były. Przecież i tego. Przecież mogłem zejść tymi kanałami. Mam, mamy już tą broń. To jakieś kanały przecież były i mogłem nimi pójść. Gdzie te kanały były? Kurde. Chciałbym nimi przy... Co to było? To były te deski? Jakie te deski hałas wydają, masakra. Dobra, gdzie by... Kurde no. Gdzie było to przejście? Bo ja chciałbym to przejście znaleźć. Nie mogę go, kurde, nigdzie. Coś... Dobra, włączę latarkę, bo i tak jesteśmy bezpieczni. Ale te, te deski mnie zaczynają denerwować, naprawdę.
Hmm. Kurde, no nie widzę ich nigdzie, no. Kanałów coś. Chyba, że nie, to tutaj, tutaj stąd, stąd, stąd przyszedłem przecież, no. Kurde, gdzie one mogą być? Tutaj po co takie przejście? Skoro tutaj nic nie można, nawet sejfu tutaj nie ma. O, zabiję Dota. Hmm. Kurde, no.
Sure hope no commie mutants attack us.
Chciałbym znaleźć safe, albo przynajmniej to przejście. To przejście było ciekawe. Tutaj coś? Tutaj nic raczej. Może tutaj z tej strony coś będzie. Te drzwi coś? Nie, nie, nic, no, szkoda. Dobra, ja... No i nie wiem, no dobra, ja spróbuję tego poszukać. A na razie się żegnam, także dzięki za oglądanie i do następnego.